Dobrze Was widzieć w ten piękny dzień. Bardzo dawno się nie odzywałam tutaj na moim kanale na YouTubie, ale postanowiłam się poprawić. I wstawiam dzisiaj film, w którym pokazuję, jakie były warsztaty podczas wakacji u nas. Warsztaty z dziećmi, wśród których między innymi były warsztaty z ujeżdżenia z Kasią Prajską, z Małgosią Wąsowską, z mandali i z malowania na tkaninach, z Elą Putkowską z decoupage, z Małgosią Putkowską z makramy, co tam jeszcze było, a aromaterapia z zespołu terapii zajęciowej, co jeszcze z Elą Trojanowską i jej koleżankami, co tam jeszcze mieliśmy, no oczywiście była nasza renowacja sań z Olgą Burową i jeszcze była praca przy zabezpieczaniu sztachetek do płotu. Co tam jeszcze było? Robienie chyba mydełek i robienie tabliczek na boksy. W każdym razie, może coś pominęłam, ale było tego dużo, było mnóstwo zabawy, przy tym i wiele satysfakcji, kiedy osiągałyśmy cel. Także miłego oglądania życzę. Warsztaty stolarsko-plastyczne rozpoczęte. Będziemy renowację robić starych sań, tak zwanych zajdek. Malin nam pomaga. A tutaj, proszę bardzo, już pokazuję. O, dziewczyny robią inną rzecz, bo u nas następują zmiany. Tutaj jest szefowa wachty od sań, a tutaj szefowa wachty od grupy od malowania sztachetek. Będziemy robić płotek piękny.
Jak my kręcimy, po prostu dotykamy i to samo się doczyszcza. Jeśli tam są pozostałości, na przykład patrzcie, u was tu jest czarno-szare, albo tu szare. To jak oczyścimy, to ono przestaje być szare. Zostawia drewno, a tą powłokę zdejmuje. O. I tak, nie oszczędzamy to siup, siup, siup.
A po obiedzie mamy warsztaty plastyczne z Małgosią Wąsowską, moją koleżanką, która jest nauczycielem plastyki w szkole w Trzebuczy.
Nie ma nic? A poczekaj, mogę sobie coś tutaj dziubnąć? Od środka jedziemy, tak?
I proszę bardzo, jakie rzeczy robimy.
Zobaczcie,
Malowanie na materiale i...
tak się składa, że również. Uczę też rosyjskiego dziewczyny.
O, i Małgosia uczy też rosyjski.
A zna pani Wiktorię Krupkę?
No oczywiście,
To moja siostra
I proszę
zdała do szóstej klasy.
ciocieczna.
bardzo, tutaj mamy
I zobacz, możesz mocniej.
A zna pani dyrektorkę w Trzebuczy?
również mandale.
No, to jest moja pani dyrektorka, czyli twoja ciotka, tak?
A to jest moja ciocia.
I zobacz, jedziesz różnymi, możesz trochę i pomarańczowego dodać, tak?
Zostawić tak to oko, czy tylko to?
Chodzi o to, żeby wiesz, był światłocień, żeby coś się działo.
Popraw trochę.
A ja się pytam, czy zostawić to oko tak, czy zakryć to?
I jeżeli robimy owoce czy warzywa, to od środka odczepione mamy tak zwaną gąbkę, rozumiesz?
Zakryć.
Żeby nie tak malować.
A gdzie jest ten grubszy marker?
Ja mam.
Prajskon to jest Czesio, o, Czesio nam tu będzie pomagał. Mam jeszcze ten woreczek z różnymi sztuczkami i ponieważ w ramach konkursu elegancji, Renatka tu? W ramach konkursu elegancji mamy brązową odznakę, czyli ujeżdżenie do pojechania, to ja bym chciała, żebyście <laughs> najpierw może mi coś powiedziały. Właściwie co to jest to ujeżdżenie i po co ono jest? O. No, siada ktoś na Czesia, tak? I Czesio robi tak. Patrzcie, każda noga w inną stronę, plecy w ten, głowa do góry. Jeździł ktoś na takim koniu?
Ja.
O, właśnie, no. I ujeżdżenie jest po... I wygodnie było?
Nie, ani mi, ani koniowi.
O. A łatwo było kierować?
Wcale.
A przyjemnie było? O, no i po to jest ujeżdżenie. <laughs> Żeby tak nie było. Więc nie ma co do nich mówić. Nie wolno używać głosu, znaczy słów, bo takie to można.
Okej.
Ja nie mam.
Obóz przedaukcyjny rozpoczęliśmy. Dzieciaki robią flo, czyli inaczej jak to się mówi, kotyliony na zawody.
Nie dotykaj tego!
A zanim zabrzmi hasło deser, warsztaty dzisiaj już drugie. Malujemy, ozdabiamy sanie, bo sanie już są pomalowane, a teraz je ozdabiamy. Są opoczyńskie koguciki i koniki w wykonaniu i w, jakby to powiedzieć, jak to się nazywa, wizualizacji dziewcząt z obozu.
Poprawię włos.
Popraw sobie, popraw. Słuchajcie, dobrze was widać i widzieć ten piękny dzień.
Bo ty to masz wszystko, wiesz.
Dzisiaj mamy warsztaty z aromaterapii z Elą i poprosimy Elę, żeby powiedziała parę słów na ten temat.
Tak jest. Ja przyjechałam tu ze swoją ekipą z warsztatu terapii zajęciowej. Jest instruktorka Iwonka, instruktorka Ania, nasz
Instruktorki, pomachajcie rączkami. Juhu!
i najważniejszy człowiek w firmie, minister finansów. Tak jest, oczywiście, bo też czeka od pieniędzy, tak?
No tak, oczywiście.
Oczywiście, no. I jestem tutaj z naszymi podopiecznymi, pomachajcie.
Machaj. A to nie my. To nie my.
Tak, i jest nam bardzo miło, że możemy tutaj przeprowadzić dla Was warsztaty z aromaterapii. Zobaczymy, jaki będzie efekt.
Tak. Mydła zalane dwoma warstwami. W pierwszej zatopiły się kwiatki, potem dowalewaliśmy do pełna i czekamy teraz na efekt końcowy. Nawet jeden dinozaur się udał nam jeszcze z resztek. Wszyscy najbardziej ciekawi efektów tutaj przyszli, a pozostali nie wiem gdzie są. Słuchajcie, dzisiejsze warsztaty prowadzi Emilka. Emilka była kiedyś z klasą, byliście, tak? Z klasą? Tak. Z klasą w takim miejscu, w którym była pani, która uczyła ich robienia zwierzątek z siana. Z siana albo ze słomy. Więc my będziemy robić z siana, bo nasza słoma jest bardzo krótka i taka, no nie nada się do tego. Więc będziemy tutaj robić zwierzątka z siana. Pokaż, Emilka, jak wygląda gotowy taki ludek. To jest kaczuszka.
Emilka, trzymaj.
Warsztaty, czas start!
Dzisiaj mamy warsztaty, na których tworzymy tabliczki dla naszych koni na drzwi. Potem się je ofoliuje, czyli inaczej zalaminuje i przyczepimy na drzwi pineskami. Proszę, już jakieś dzieło tutaj. Przepięknie.
Moje
Potem jeszcze zrobimy zdjęcia wszystkich tabliczek. Dzisiaj mamy dekupaż, słuchajcie.
Pojemniki, czy też butelki sobie poozdabiać, nie?
I to jest wszystko w boksie u Lodzi, bo nam leje deszcz.
Ja wam przygotowałam coś takiego. Słoiczki i będziemy sobie robić takie lampioniki na świeczki.
Przyjechała Ela, moja przyjaciółka od koników.
Ja wam je pomalowałam, dlatego że ta farba schnie około godziny, więc trochę by nam to zajęło.
I robi nam
Nie wiem, drogą losowania sobie bierzcie któryś taki słoiczek.